Julia Hartwig, znana poetka polska, mianowana ostatnio jej tomik do Nagrody Nike, właśnie w tym tomiku, ostatnim Jasne i Niejasne, pisze, że, i pozwolę sobie zacytować, roje niewidzialnych imion krążą w powietrzu bezdomne, a ona jako poetka przygarnia je w poczuciu, że rzeczy trzeba nazywać wciąż od nowa. Bo wszystko, znowu cytuję, trwa niezmiennie, ponieważ trwa przy swoich nazwach. Czcigodni Państwo, od kilkunastu lat mam okazję towarzyszyć księdzu profesorowi Michałowi Grzybowskiemu w naszym seminaryjnym refektarzu, to jest w naszej stołówce profesorskiej w seminarium, i obserwuję, jak profesor chwyta owe roje, że przytoczę panią Hartwig, owe roje niewidzialnych imion w swoją siatkę pamięci. Przyznam się szczerze, że lubię to towarzystwo. Często słucham o historii naszego seminarium, o wielkich postaciach naszej diecezji i zwyczajnych księżach spełniających posługę na małych wiejskich parafiach. Przysłuchuję się też dyskusjom między księdzem profesorem Tadeuszem Żebrowskim, obecnym tutaj, skończył niedawno 85 lat, też myślę, że jubileusz piękny, i księdzem profesorem Grzybowskim, dzisiejszym naszym jubilatem. Podziwiam nie tylko ich wiedzę, ale przede wszystkim umiłowanie Mazowsza i Kościoła na Mazowszu. Nie jest to miłość ani bezkrytyczna, ani sentymentalna. Sprawdzona jest, dziesiątkami lat żmudnych poszukiwań historycznych, łączonych często z wieloma innymi obowiązkami. Jeśli ośmielam się powiedzieć dzisiaj parę słów z okazji 50 lat tak miłosnej pracy historycznej dostojnego jubilata, to tylko dlatego nie jestem historykiem i dlatego proszę nie osądzać tego, co powiem, z takich ścisłych racji historycznych. Tylko dlatego, że jestem urzeczony owocami pasji profesora, jej wiernością, jej wciąż nieugaszonym żarem przygarniania owych rojów niewidzialnych imion, które krążą w powietrzu. Podoba mi się ta metafora, bo historyk jest takim przygarniającym te bezimienne imiona, które gdzieś krążą. Jeśli historyk tego nie zrobi, to może zrobić owszem modlitwa, ale przecież dla pamięci ludzkiej ważne jest to, co robi. Pozwolę sobie więc skupić Państwa uwagę na trzech źródłach tej pasji. Są to według mnie umiłowanie nauki przez profesora, jego kapłaństwo oraz jego patriotyzm. Wszystkie opracowania księdza profesora, te, które zostały mnie przydzielone do pewnej refleksji, zostawiam pani profesor część tych regionalizmów jeszcze. Wszystkie te opracowania, a więc o duchowieństwie, o parafiach, o Płockim Seminarium Duchownym, są inspirowane rzetelnymi poszukiwaniami naukowymi oraz wyczuwalnym uznaniem dla religijnej, społecznej i kulturowej działalności kapłanów.
Prace regionalistyczne księdza profesora Michała Grzybowskiego. Bardzo proszę.